Bracia i siostry, moi rodacy, Polacy, ten post kieruję do Was. Niepokojące wieści napływają do mnie również z mojego ojczystego kraju, Polski. Nawołuję cały świat do pokoju. A z mojego kraju płyną pogłoski, jakoby jest chęć podjęcia bądź współuczestnictwa wojny przez Polskę. Nie sądzę, żeby tu były jakiekolwiek powódki rozsądku idące w tym kierunku, bądź troski o swoje społeczeństwo, czy tym bardziej kraj. Ponieważ żaden kraj nie zyskuje na wojnie. I zgodzę się tutaj z moimi rodakami, tak, to nie jest nasza wojna. I na pewno nie jest to rozwiązanie, żeby pomóc braciom z Ukrainy. Pozwolić na to, żeby kolejne osoby przelewały krew w imię wojny. I teraz muszę nawiązać również do tego jakże istotnego w tym momencie, w tej chwili tematu. Czyż nie jest tak, że jakakolwiek władza, jakikolwiek rząd składa również przysięgę w służbie kraju i obywatelom. I prawda jest oczywista. Żaden rząd, żaden organ władzy nie jest powoływany dla własnych korzyści, tylko dla służby tego kraju i obywateli. Jest wybierany poprzez społeczeństwo, które daje akt zaufania osobie, na którą głosuje, że będzie godnie reprezentować i piastować stanowisko, które zajmuje. Godnie? To znaczy z najwyższym dobrem dla kraju danego, w którym otrzymał prawo od społeczeństwa do rządzenia, ale rządzenia w sposób mądry i rozsądny, nie narażając swoich obywateli i nie wyniszczając kraju. Nasz kraj w dziejach historii, Polska, przeszła wystarczająco wiele bitew i wojen i była wystarczająco wiele razy okradana i ograbiana i podlegała pod wiele, wiele zaborów. I naprawdę nie widzę potrzeby, żeby tym razem Polska współuczestniczyła w wojnie, która Polski nie dotyczy. Bo to nie jest żadne rozwiązanie na to, żeby zapanował pokój w Ukrainie, bo zła złem się nie zwycięża.
A tym bardziej na pewno nie jest ukierunkowane dobrem dla Polski. Zabieram głos, ponieważ <clears throat> jestem urodzona w Polsce. Jestem obywatelem Polski. I moim obowiązkiem jest również chronić ten kraj. Nie w sposób osób, które kierują się własną prywatą, bądź chęcią zysku, bądź jakiejś dodatkowej gratyfikacji, bądź uznania z innych stron, tylko kierując się miłością do mojego kraju ojczystego. I tak każdy przedstawiciel władzy piastujący stanowisko powinien podchodzić, bo jest powołany. Dostaje zaufanie od narodu, żeby mądrze sprawować władzę z korzyścią dla swoich obywateli, a nie przeciw nim. I mówię to głośno, bo wiele, wiele osób tego nie rozumie. Sądząc, że jeżeli otrzymują władzę, to mogą dokonywać zdrady kraju, mogą wysprzedawać kraj i mają prawo niszczyć ten kraj. Władza zawsze może być odwołana. I należy się dobrze sprawować i podobać się swoim obywatelom, a nie stawać przeciw nim i dokonywać wyborów, które uderzają mocno w kraj i jawnie stają przeciwko dobru społeczeństwa. I wiem, że większość rodaków, moich rodaków, <clears throat> moich rodaków, ja mogę powiedzieć, że to są moi rodacy, są przeciwni temu. I bracia, siostry.
Złączmy się w sile, złączmy się razem, zjednoczeni w całym narodzie, bo władza nie jest powołana po to, żeby stawać przeciwko. Władza musi mieć tego pełną świadomość, że jeżeli wykracza poza swoje kompetencje i łamie przysięgę, którą składa podczas przyjmowania nowego stanowiska, to może zostać odwołana wolą obywateli, tak jak została powołana. Rządy w Polsce od dawna uderzają mocno w społeczeństwo. Wielu naszych rodaków opuściło granice tego kraju, swojej ojczyzny i można powiedzieć, żyją na wygnaniu, żeby zapewnić sobie i rodzinie godniejsze warunki życia. Ponieważ wszystkie tego typu praktyki, bo tego rządzeniem nie można nazwać, praktyki rządzenia osłabiają kraj, a tym samym odbierają sobie możliwość kontynuowania takich rządów. Pozbawiają się również zysku, które wpływa do Skarbu Państwa, ponieważ te zyski pobierają inne państwa. Nie wiem, czy <clears throat> którykolwiek rządzący się nad tym zastanowił, że jeżeli <clears throat> doprowadzacie do stanu, gdzie rodacy, gdzie obywatele opuszczają granice tego kraju, to tym samym te ręce pracy pracują w innych krajach i gdzie indziej są odprowadzane podatki. I inny skarbiec państwa bogaci się na tych ludziach. Mnie to akurat nie dotyczy. Ja wyjechałam z przyczyn osobistych, nie za chlebem. Ale doskonale wiem, jakie warunki płacy i pracy są zapewniane przez ten kraj.
I jak wiele tracicie, kiedy wypuszczacie swoich obywateli. Tak, każdy ma oczywiście tu wolność wyboru, aczkolwiek przez wasze rządy dopuszczacie do takiej sytuacji, że obywatele opuszczają kraj. A w zamian tego macie pełno ludzi, którym trzeba płacić państwowe pieniądze, ponieważ one nie chcą podjąć pracy i są dodatkowo na utrzymaniu państwa. To taki mały wykład, który powinien być tak oczywisty dla osób, które będąc na tych stanowiskach powinny posiadać taką wiedzę elementarną. I w sumie to jest wiedza bardzo oczywista. Bo każdy mądry kraj to robi wszystko przede wszystkim dla swoich obywateli i żeby dla swoim obywatelom zapewnić godne życie i warunki życia i płacy. Każdy mądry kraj. W zasadzie każda mądra władza danego kraju. I tym bardziej irracjonalne jest próba wciągania naszych obywateli w wojnę, która nas nie dotyczy. Bo ona nas nie dotyczy. Gdyby nas dotyczyła, to byśmy w tej wojnie nie współuczestniczyli od samego początku. A teraz na siłę próbują nas wciągnąć w wojnę, która nie jest naszą. Naprawdę przerażającym jest fakt, jak wieloma osobami na tym świecie targają demony, które zaciekle robią wszystko, żeby panował strach, niepokój, wojna, ludobójstwo, bieda, obłuda. Bracia, siostry, jednoczmy się.
Nawet ktoś, kto jest powołany na wysokie stanowisko, nie może przekraczać własnych kompetencji. Nie ma do tego prawa. Bo nie służy sobie, tylko służy krajowi i społeczeństwu. I powinien liczyć się, że każdy krok, który jest kierowany, jest kierowany z najwyższym dobrem dla kraju i społeczeństwa. Bo nie jest tam dla siebie. Nie jest tam, żeby się obłowić, żeby się dorobić i żeby zniszczyć kraj, którym został powołany do rządzenia. Jak przysłuchuję się pewnym osobom i słyszę te brednie, które wypowiada, to naprawdę jest człowiek, który nie ma wstydu. Naprawdę niektórzy ludzie nie mają wstydu ani honoru. Bo ja bym nie miała wstydu do ludzi inteligentnych mówić takie brednie i wierzyć w to, że ludzie w to uwierzą. Człowieku, obudź się. Ludzie, obudźcie się. Wy tam nie jesteście dla siebie. Nie róbcie cyrku z rządu, ani pośmiewiska z samego siebie, bo tak naprawdę to przede wszystkim ta chciwość i żądza to przynosi pośmiewisko dla osobom, które się takimi cechami kierują. No ja bym na miejscu pewnych osób wstydziła się wyjść na ulicę, a co dopiero w mediach obwieszczać takie zakłamane słowa, sądząc, że ludzie w to uwierzą i łykną to. Za jakich głupków trzeba uważać społeczeństwo, żeby wierzyć, że ludzie w to uwierzą. <clears throat> Przecież to jest bulwersujące. Przecież tego się nie da słuchać. I pytanie, człowieku, słyszysz sam siebie? Co ty opowiadasz? Wojenek się zachciało. Najlepiej jest nawoływać do wojny, ludzie idą, mordują się wzajemnie, giną. Osoby, które wydają dyspozycje, siedzą i piją szampana i kawior jedzą.
Jeżeli ktoś indywidualnie uważa, że wojna jest czymś koniecznym, to rzeczywiście, tak jak moi rodacy powiedzieli, stwierdzili, bo widziałam to, to rzeczywiście, no to zapraszamy, tak? Skoro ktoś jest takim zatwardziałym obrońcą i uznaje, że poczuwa się, jakby to była jego wojna, no to niech stanie jak prawdziwy dowódca, przywódca na czele i niech walczy. Bo Polsce naprawdę wystarczy wojen. I nikt z Polaków nie ma ochoty walczyć. I to nie jest nasza wojna. I żadna wojna nie powinna mieć miejsca na świecie. I na koniec, bracia i siostry, przeczytam wam jeszcze Księga Psalmów, Psalm 94. Wołanie o sprawiedliwość. Boże, Mścicielu, Panie, Boże, Mścicielu, ukaż się. Powstań Ty, który sądzisz ziemię, daj pysznym odpłatę. Jak długo występni, o Panie, jak długo będą się chełpić występni, będą pleść i gadać bezczelnie i chwalić się będą wszyscy złoczyńcy. Lud Twój, o Panie, depczą i uciskają Twoje dziedzictwo, mordują wdowę i przychodnię i zabijają sieroty, a mówią, Pan nie widzi, nie dostrzega tego, Bóg Jakuba. Pomnijcie, głupcy w narodzie, kiedy zmądrzejecie bezrozumni. Nie ma usłyszeć ten, który ucho wszczepił, nie ma widzieć ten, co utworzył oko, czy nie ma karać ten, co strofuje ludy, ten, który ludzi naucza mądrości. Pan zna myśli ludzkie, że są one marnością. Szczęśliwy mąż, którego Ty wychowujesz, o Panie, i prawem Twoim pouczasz, by dać mu odpocząć w dniach nieszczęśliwych, nim grób wykopią dla występnego. Pan bowiem nie odpycha swego ludu i nie porzuca swojego dziedzictwa, lecz wyrok powróci do sprawiedliwości. Za nią pójdą wszyscy, co są prawego serca. Kto wystąpi w mojej obronie przeciw niegodziwcom? Kto mię zasłoni od złoczyńców? Gdyby Pan mi nie udzielił pomocy, wnet by moja dusza zamieszkała w kraju milczenia. A kiedy myślę, moja noga się chwieje, wtedy mnie wspiera Twoja łaska, Panie. Gdy się w moim sercu mnożą niepokoje, Twoje pociechy mnie orzeźwiają. Co z Tobą ma wspólnego nieprawy trybunał, który sprowadza nieszczęście wbrew prawu? Choć czyhają na życie sprawiedliwego, chociaż potępiają krew niewinną, na pewno Pan będzie mi obroną, a Bóg mój skałą ucieczki, a tamtym za ich niegodziwość zapłaci i zgubi ich własna złośliwość. Nasz Pan Bóg ich zgubi.
Amen. Bracia i siostry, moi kochani rodacy, oddajmy wszystko w ręce Jezusa Chrystusa. Niech On nas prowadzi do świata miłości i pokoju. Amen.